Przepraszam. Chwilę stałam pod dziesiątką, ale się domyśliłam. Samolot wylądował punktualnie, ale te straszne korki. Czyli już nie.
Od 2 godzin nie. Przeszło.
No ale panie profesorze, co ja mogłam zrobić? Ostatni dzień zdjęciowy zepsuła się kamera. Ściągnęli nową, ale na rano. Załatwili mi samolot, wylądował punktualnie, ale te straszne korki. Sam pan przecież grał w filmach, to pan... Znaczy, lekarz nie musi chorować, żeby dobrze leczyć. To co, ja jestem przygotowana, mogę zacząć. Co będzie, kiedy ręce odpadną od wierszy? Gdy w innych górach będę pił suchą wodę. Powinno być mi to obojętne, ale... To kiedy mogę przyjść?
Wygląda na to, że to był pani ostatni termin.
To co ja mam wylecieć ze szkoły przez wiersz? Czy ja naprawdę mam w to uwierzyć, że jesteście zazdrośni? Że to nie was, wielkich profesorów, mistrzów zapraszają na te zdjęcia, tylko nas, maluczkich? Że ta szkoła to jest tylko wygodna emerytura po niezbyt udanej karierze? Gdzie ja mam się nauczyć pracy z kamerą, jak nie na planie?
Przepraszam. Przepraszam. Wie pan, a ja od kilku dni rozczulałam się nad tym Herbertem. Zastanawiałam się, jakie kłopoty go skłoniły do napisania tego wiersza, jaka nuda go zżerała.
Nie bardzo rozumiem.
Poeta to jest spryciarz, który potrafi czerpać przyjemność z ostrej nudy. Zaciekle i wszelkimi sposobami szukający kłopotów, a potem naiwna potomność rozczula się nad nim.
Znasz Emilia?
Jakiego Emilia?
Emilia Ciorana.
Tak, tak, czytałam coś.
Czyżbym miał uwierzyć, że nasi studenci czytają książki? I to filozoficzne? Mam uwierzyć, że zależy wam na czymś więcej niż tylko na szybkim zarabianiu pieniędzy i to w łatwy sposób? Mam uwierzyć, że zależy wam na teatrze, na filmie, ale nie dlatego, że rano kierowca zawiezie was na zdjęcia, podadzą obiad na planie, a po wszystkim macie statko dziennikarzy, z którymi można pobredzić o sztuce.
Ambicją każdego z nas jest wysądowanie najgorszego. Bycie prorokiem doskonałym. Niestety zdarzają się katastrofy, których nie potrafimy przewidzieć.
A pani już została tym prorokiem doskonałym?
I właśnie spotkała mnie katastrofa.
Może panią ten Cioran uratuje. Za pół godziny w dziesiątce. Zobaczymy, na ile zrozumiała pani kłopoty Herberta.
Skąd wiedziałeś?
Co?
O tym Cioranie.
Widziałem, jak go czytał.
Dzięki.
A druga książka?
Jeszcze nie skończyłam. Muszę jeszcze wiersz powtórzyć.
Zaczekać tu na ciebie?
Czekaj, może jeszcze coś wypatrzysz.
Ale wieczorem idziemy na kolację. Ja wybieram knajpę.
Nie bądź taki prorok doskonały,
Bo co?
bo cię spotka katastrofa.